Cześć ekipa! W tym filmie porozmawiamy sobie o retuszu, a dokładniej mówiąc przedstawię Wam, mam nadzieję, kompletny poradnik, jak szybciej retuszować zdjęcia dzięki inteligentnym wtyczkom od Retouch4me. Jeżeli zatem tematyka tego filmu jest dla Was interesująca, no to zapraszam do oglądania. Retouch4me jest oprogramowaniem służącym do automatycznego retuszu zdjęć z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Jest to popularne narzędzie wśród fotografów oraz retuszerów, ponieważ pozwala na szybkie i precyzyjne poprawianie portretów, minimalizując potrzebę ręcznej pracy. Oprogramowanie wykorzystuje algorytmy AI do analizy zdjęć i automatycznego poprawienia różnych aspektów, takich jak wygładzenie skóry, usuwanie cieni pod oczami, wybielanie zębów, poprawa makijażu czy retusz tła. Zapewne większość z Was kojarzy lub nadal stosuje manualne techniki retuszerskie, takie jak separacja częstotliwości czy dodge and burn. Sam jeszcze kilka lat temu je stosowałem, a nawet nagrywałem poradniki, jak retuszować zdjęcia przy użyciu tableta graficznego, pędzla i ręcznego malowania po wszystkich warstwach zdjęć. Realnie retusz każdego z portretów mógł trwać nawet kilka godzin, zależnie oczywiście od rodzaju portretu oraz naszej retuszerskiej wprawy. Nie mogę powiedzieć, że taka manualna praca nad zdjęciami nie była satysfakcjonująca. Oczywiście sprawiało mi to wiele frajdy, ale do czasu. Poświęcony czas na retusz był dla mnie inwestycją w umiejętności oraz trening cierpliwości, ale nawarstwiające się ilości zdjęć do oddania niestety powodowały frustrację i zmęczenie. W przypadku, gdy mamy do oddania na przykład 1000 zdjęć, nie mamy po prostu czasu poświęcać na retusz każdej fotografii prawie godziny. Na pomoc przychodzi nam właśnie Retouch4me. Moja historia z tym oprogramowaniem rozpoczęła się już kilka lat temu, gdy postanowiłem zakupić dwie wtyczki, Heal oraz Dodge and Burn. Te dwie wtyczki okazały się dla mnie idealną inwestycją. Pracę, którą wykonywałem w kilkadziesiąt minut, zrobioną miałem automatycznie w kilkadziesiąt sekund i to na mega wysokim, naturalnym poziomie. Ogromnie zaskoczył mnie właśnie ten fakt, że wtyczki dają nam możliwość zachowania naturalności zdjęcia, zwłaszcza że w mojej fotografii naturalność jest bardzo istotna. Myślę, że najlepszym sposobem na pokazanie Wam możliwości wtyczek będzie praca na konkretnych zdjęciach i retusz na żywo. Ale zanim zaczniemy sam retusz, pokażę Wam, w jaki sposób pobrać i zainstalować panel retuszerski oraz wtyczki. Wchodzimy na stronę www.retouch4.me i tworzymy swoje konto. Po zalogowaniu się pokaże nam się okno z możliwością pobrania panelu o nazwie Retouch4me Photoshop Panel. Klikamy pobierz oraz instalujemy aplikację. Po zainstalowaniu oraz uruchomieniu Photoshopa panel od razu będzie dostępny w zakładce wtyczki. Wystarczy kliknąć w panel i od razu pojawi nam się okno z dostępnymi wtyczkami. Ja przypiąłem sobie panel od razu po lewej stronie, by mieć do niego szybki i wygodny dostęp. W oknie panelu do dyspozycji jest wiele wtyczek, z których korzystać można na dwa sposoby. Pierwszy sposób to retusz w chmurze. Funkcja retuszu w chmurze polega na tym, że możemy wysyłać swoje zdjęcia do przetworzenia na zewnętrznych serwerach, co odciąża nasz lokalny komputer i przyspiesza cały proces, jeśli mamy słabszy komputer, a szybki internet.
Proces wygląda w ten sposób, że przykładowo jeżeli teraz kliknę Retouch, moje zdjęcie wysyłane jest najpierw na serwery Retouch4me. Po przesłaniu algorytmy sztucznej inteligencji analizują zdjęcia i automatycznie wykonują retusz. Po zakończeniu retuszu zdjęcia są ponownie wysyłane na nasz komputer i pokazują się w Photoshopie. By móc korzystać z retuszu w chmurze, musimy jednak wykupić kredyty. Zanim jednak dokonamy zakupu, możemy skorzystać z 20 darmowych kredytów, by przetestować możliwości wtyczek. Zaletą korzystania z retuszu w chmurze jest również to, że nie potrzebujemy kupować pojedynczych wtyczek, tylko od razu mamy dostęp do wszystkich. Gdy skończą nam się kredyty, to możemy po prostu zamówić sobie dodatkowe pakiety kredytów. Kiedy to się opłaca? Moim zdaniem w sytuacjach, gdy retuszujemy pojedyncze fotografie w małych ilościach. Jeżeli chcemy retuszować zdjęcia przykładowo z reportażu ślubnego, to na starcie potrzebujemy kilkaset kredytów. W takiej sytuacji lepiej jest retuszować osobno zakupionymi wtyczkami, dzięki którym po zakupie mamy nieograniczoną ilość możliwości retuszu. Druga opcja korzystania z wtyczek to właśnie ta, o której właśnie wspomniałem. Klikając tutaj na On Device, pokazuje nam się dostęp do wtyczek, które zakupione i zainstalowane mamy na urządzeniu. To znaczy pokażą nam się wszystkie, jakie oferuje Retouch4me, ale działać będą tylko te zakupione. To rozwiązanie jest świetne, jeśli retuszujemy sporo zdjęć i chcemy czuć komfort nielimitowanych poprawek. Oczywiście pojedyncze wtyczki są droższe niż kredyty do retuszu w chmurze, ale po zakupie mamy je oraz ich aktualizację dożywotnio. Osobiście zdecydowałem się na zakup pojedynczych wtyczek i jestem z tego rozwiązania bardzo zadowolony. Na potrzeby tego filmu Retouch4me udostępniło mi 100 kredytów oraz wszystkie brakujące mi wtyczki. Dzięki tej współpracy będę mógł pokazać Wam, jak działa każda z nich, a także wyretuszować kilka zdjęć. Jeżeli będziecie zainteresowani zakupem kredytów lub poszczególnych wtyczek, uzyskałem kod rabatowy Treutler20, dzięki któremu możecie otrzymać 20% zniżki na swoje zamówienie. Jednocześnie w opisie tego filmu znajdziecie link z automatyczną zniżką, czyli jeżeli klikniecie bezpośrednio w mój link, no to ceny automatycznie spadną i nie będzie trzeba wpisywać kodu. Z racji faktu, że podchodzę bardzo uczciwie do reklamowania sponsorowanych materiałów, zaznaczę, że moja opinia w tym filmie będzie absolutnie szczera. Czy pozytywna? O tym się przekonamy za chwilę, podczas praktycznego testowania wtyczek. Na ten moment wiem, że z góry mogę polecić Wam Heal oraz Dodge and Burn, ponieważ z nich korzystam od dawna i robią fantastyczną robotę. Omówmy jednak je po kolei. Zacznijmy od wtyczki Heal. Wtyczka ta automatycznie wykrywa niedoskonałości, takie jak pryszcze, blizny oraz inne problemy skórne, a następnie je usuwa. Plusem tej wtyczki jest fakt, że zachowuje jednocześnie teksturę skóry, co sprawia, że efekt jest bardzo naturalny. Jeżeli chodzi o ustawienie wtyczki, brightness ustawione mam na stałe na 80. Przejdźmy teraz do retuszu i zobaczmy kilka zdjęć. Zacznijmy od zdjęcia mojego brata Pawła. By odpalić wtyczkę, wystarczy kliknąć ten przycisk.
I jak widzicie, efekt jest natychmiastowy, minęły może 2 sekundy. Wszystkie kolejne operacje, które zobaczycie w tym filmie, będą w czasie rzeczywistym, nie będę przyspieszał materiału. Przybliżę sobie to zdjęcie i dostrzec możecie tutaj, stworzyła się nowa warstwa z naniesionymi poprawkami. I z racji tego, że brightness ustawiłem na 80, to krycie warstwy z automatu jest na poziomie 80%. Moim zdaniem śladowe niedoskonałości zostały naturalnie usunięte, a efekt jest bardzo zadowalający. Wyłączając podgląd tła, możemy dokładnie prześledzić, jakie elementy kadru zostały poprawione. W ten sposób możemy na przykład gumką ustawiać poprawki, których po prostu nie chcemy. To już zależy od nas. Dla przykładu przejdźmy do kolejnego zdjęcia, tym razem Angelika. Angelika, która również ma świetną cerę, ale zawsze jakieś małe niedoskonałości się znajdą. Odpalmy wtyczkę. Jak widzicie, działa to bardzo szybko i po raz kolejny jest bardzo dobry efekt. Jak widzicie, wtyczka usuwa również pieprzyki oraz blizny. To, czy chcemy je zatrzymać na zdjęciu, czy nie, to zależy od nas. Ja gumką wymazałbym te poprawki na pieprzykach oraz tej bliźnie na czole, z tego względu, że nie są to krótkotrwałe nabyte niedoskonałości, tylko elementy urody modelki. Zobaczmy teraz, jak Heal poradzi sobie z piegami. Mamy tutaj zdjęcie Marleny. Odpalam wtyczkę. I już na starcie widzę, że kilka piegów zostało usuniętych. U Marleny akurat nie ma za bardzo czego poprawiać, dlatego uważam, że jest to tak naprawdę wyzwanie dla tej wtyczki. Jak widzimy, nie jest ona w stanie rozróżnić, co jest pryszczem, a co piegiem. Jeżeli mielibyśmy modelkę z piegami oraz sporą ilości pryszczy, to zakładam, że musielibyśmy po wtyczce sporo poprawiać. Na koniec mamy jeszcze taki hardkorowy przykład. Bardzo trudna cera. Oczywiście fotografowanie osób z takimi problemami skórnymi zdarza się niezwykle rzadko, ale myślę, że warto sprawdzić, jak Heal poradzi sobie w tak ekstremalnej sytuacji. Odpalamy wtyczkę. Jak widać, Heala nie możemy nazwać dermatologiem cudotwórcą, ale z pewnością możemy przyznać, że widać efekty jego pracy. Zobaczmy czwarty, ostatni przykład, jak wtyczka poradzi sobie z grupą ludzi na weselu. Wprawdzie nie mamy tutaj dużo tych niedoskonałości, ale zobaczymy, co znajdzie sama wtyczka. No, widać, że wtyczka usunęła kilka pieprzyków, tutaj też coś koło nosa, no ale najważniejszym jest fakt, że bez problemu odczytuje niedoskonałości również przy kilku osobach w kadrze. Podsumowując, uważam, że wtyczka Heal radzi sobie z niedoskonałościami skóry na wysokim poziomie i jest to wtyczka, bez której nie wyobrażam sobie już retuszu. Oczywiście możemy taki retusz przeklikiwać ręcznie, ale prawda jest taka, że przy większej ilości zdjęć po prostu zyskamy sporo cennego czasu.
Kolejną wtyczką z panelu, jaką chciałbym Wam zaprezentować, jest Mattifier. Jej ustawienie mam na 80%, tak samo jak Heal. Mattifier automatycznie redukuje odbicia światła na skórze, co daje efekt zmatowienia bez nadmiernego wygładzania. Wtyczka usuwa połysk, ale jednocześnie zachowuje naturalną fakturę skóry, dzięki czemu wygląda ona realistycznie i naturalnie. Działanie wtyczki mogę pokazać Wam na przykładzie mojej własnej twarzy. Ten w środku to ja. Mam tutaj zdjęcie z wesela. Jak widać, nasze czoła i nosy dość mocno się świecą. Sprawdźmy, jak poradzi sobie Mattifier ze zmatowieniem naszych twarzy. No i moim zdaniem efekt jest wow. Oczywiście natężenie efektu możemy sobie skorygować kryciem warstwy, ale z mojej praktyki wiem, że te 80% zwykle jest idealne. Zobaczmy, jak poradzi sobie wtyczka na twarzy mojego brata. Tutaj skóra również się świeci. Było to zdjęcie zrobione spontanicznie, bez przygotowań, wizażu, a dodatkowo było bardzo gorąco w studio. Odpalamy wtyczkę. No i jak dla mnie znów rewelacja. Nic tutaj nie muszę poprawiać, a efekt jest bardzo naturalny. Przybliżmy sobie jeszcze to czoło, by z bliska zobaczyć różnicę. No moim zdaniem po prostu świetna robota. Z ciekawości zobaczmy jeszcze, jak wtyczka poradzi sobie przy większej ilości osób. To zdjęcie jest dość ciemne i niełatwe do rozszyfrowania, ale jak widać wtyczka radzi sobie doskonale. Moim zdaniem jest to kolejna wtyczka, która jest w 100% godna mojego polecenia. Trzecia wtyczka, i tutaj też z góry będzie pewna polecajka, to Dodge and Burn. Jej ustawienie również mam na 80%. Wtyczka sama analizuje zdjęcie i stosuje odpowiednie techniki rozjaśniania oraz przyciemniania, aby nadać skórze naturalny i trójwymiarowy wygląd. Dzięki niej możemy pozbyć się cieni pod oczami oraz wyrównać odcienie skóry. Najlepszy przykład będzie prawdopodobnie na zdjęciu mojego brata, ponieważ światłocieni mamy tutaj sporo. Odpalamy wtyczkę i efekt mamy natychmiastowy. Jak widzicie, wtyczka delikatnie, subtelnie, ale bardzo efektywnie ujednoliciła skórę. Efekt jest bardzo naturalny, a to jest moim zdaniem klucz i największy plus dla wszystkich wtyczek od Retouch4me. Twarz po prostu nabrała świeżości i gładkości. Zobaczmy, jak wyglądać będzie efekt na zdjęciu Angeliki. Dokładnie tak samo. Mikrozmiany, ale bardzo, bardzo przydatne. Myślę, że warto powrócić jeszcze do tego hardkorowego przykładu. Odpalmy sobie w tę wtyczkę, ale tutaj z racji, że jest taki duży problem skórny, dałem 100% krycia.
No, efekt jest oczywiście dużo lepszy niż po samym Heal, ale idealnie tutaj być nie może. Po raz kolejny myślę, że nie muszę specjalnie reklamować Wam tej wtyczki, ona po prostu jest warta swojej ceny. Czwarta wtyczka dostępna w panelu to Portrait Volume, którą domyślnie ustawioną mam na 30%. Co do niej mam mieszane uczucia. Dla testu ustawię krycie 100% i na przykładzie zdjęcia Angeliki pokażę Wam, jaki efekt uzyskamy. Jak widzicie, jest to wtyczka, która bardzo mocno pracuje na kontrastach. Zdjęcie nabiera większej trójwymiarowości, co daje efekt wow. Moje mieszane uczucia w związku z tą wtyczką spowodowane są jednak tym, że bardzo łatwo jest przegiąć i można zgubić naturalność zdjęcia. Uważam, że ta wtyczka pracuje świetnie, ale musimy uważać z jej intensywnością. Jak pewnie zauważyliście, możemy ustawić wtyczkę nawet na 150%. W takiej sytuacji uruchomienie wtyczki stworzy po prostu dwie warstwy. Jedna będzie miała krycie 100%, a druga 50%. Efekt? Myślę, że jest wielu fotografów, którzy taki styl będą wielbić. Ja osobiście wolę bardziej naturalny wygląd, więc ustawiłem sobie wtyczkę na 30%, a prawda jest taka, że i tak prawie nigdy jej nie używam. Czy warto ją kupić? Moim zdaniem tak. Jeżeli lubię dodawać tego typu kontrasty na zdjęcia, jest to dobre rozwiązanie. Piątą wtyczką, którą oferuje Retouch4me jest Skin Tone, którą ustawiłem docelowo na 80%. To kolejna propozycja, która faktycznie może być przydatna dla większości z nas. Skin Tone poprawia kolorystykę i przebarwienia skórne i robi to naprawdę dobrze. Tutaj ciekawym przykładem będzie to zdjęcie Pawła, ponieważ zauważalne są tutaj czerwone zafarby na nosie oraz brodzie. I jak widzicie, w efekcie wtyczka ujednoliciła koloryt, pozbawiając się czerwonego zafarbu z twarzy, a nawet usunął się ten fioletowy zafarb z miecza świetlnego. Czasami może się zdarzyć tak, że Skin Tone uwzględni również wargi jako zbyt czerwony obszar. W takiej sytuacji przydaje się kolejna wtyczka od Retouch4me, czyli Skin Mask. Po włączeniu tej wtyczki pojawi nam się folder z automatycznie nałożoną maską skóry. W takiej sytuacji wszystkie zmiany, jakie poczyniliśmy, oddziaływać będą tylko na skórę, dzięki czemu nasz retusz będzie o wiele dokładniejszy. Spójrzmy jeszcze na to zdjęcie Marleny. Tutaj gołym okiem widać, że pod oczami oraz na czole skóra jest delikatnie bardziej sina niż na dole twarzy. Moim zdaniem bardzo dobrze sobie poradziła. Jak widzicie, te zmiany nie są bardzo mocno widoczne i to jest właśnie plus. Przy zastosowaniu kilku wtyczek takich jak Heal, Mattifier, Dodge and Burn czy Skin Tone, efekt przed i po po prostu jest od razu dostrzegalny, ale jednocześnie zachowujemy naturalność. Użycie wielu wtyczek na raz zrobimy sobie jednak trochę później.
Szósta z kolei wtyczka, podobnie jak i siódma, odpowiedzialna jest za poprawę oczu. Eye Vessels ustawiona jest u mnie na 80%. Wykrywa ona zaczerwienienia oraz naczynka krwionośne w białkach oczu i usuwa je, nadając oczom zdrowszy i bardziej wypoczęty wygląd. I włączam wtyczkę. Na zbliżeniu wyraźnie widać, że eye Vessels nie usunęła całkowicie żyłek z oka. Ona spowodowała, że żyłki są po prostu mniej widoczne. Moim zdaniem to ogromny plus. Po raz kolejny zachowujemy naturalność przy jednoczesnym poprawieniu wyglądu oka. Jak przy każdej wtyczce należy sprawdzać, czy nie naniosła ona zmian na inne partie zdjęcia. Tutaj widzę, że delikatnie zlikwidowała ona również piegi. Jeżeli wyłączymy sobie podgląd warstwy tła, gumką będziemy mogli spokojnie usunąć niechciane zmiany. Eye Brilliance jest z kolei wtyczką, która subtelnie rozjaśnia białka oczu i sprawia, że tęczówki stają się bardziej wyraziste, bez sztucznego wyglądu. Wyostrza ona detale w oczach, dodaje subtelnego połysku, a to sprawia, że oczy wyglądają świeżo i zdrowo. Jej ustawienie domyślne mam na 30% krycia. Nie zwlekając, uruchamiamy wtyczkę. I jak widzicie, oczy wydają się bardziej żywe, jasne i czyste. Dodajmy sobie obie te wtyczki do grupy i sprawdźmy efekt przed i po. Jak dla mnie mocno widoczny efekt i to na plus. Jeżeli byłby to zbyt mocny efekt, możemy zmniejszyć krycie tych warstw. Ogólnie rzecz biorąc, poprawa oczu jest bardzo ważna, należy jednak uważać, by efekt nie był zbyt mocny. Zalecam zatem testować ustawienia wtyczek i zostawiać taki efekt, by zdjęcie było jak najbardziej naturalne. Jeżeli chodzi o kolejną wtyczkę, czyli Dust, jest to wtyczka, której prawdopodobnie najrzadziej będę używał. Służy ona do automatycznego usuwania kurzu, zanieczyszczeń oraz drobnych plam z powierzchni zdjęć. Jest szczególnie przydatna w pracy ze zdigitalizowanymi zdjęciami, skanami negatywów czy w sytuacjach, gdy na fotografii znajdują się drobne zabrudzenia wynikające z brudu na obiektywie lub matrycy aparatu. Mamy tutaj jedno stare zdjęcie. Uruchomimy wtyczkę i sprawdźmy, jak oczyści ona to zdjęcie. Przede wszystkim widzę, że zniknęły faktyczne zabrudzenia, ale jak widzę, to również guziki na koszuli tego pana. Po raz kolejny sytuacja, gdy należy sprawdzać, na jakie fragmenty zdjęcia oddziałuje wtyczka i sprawdzamy, czy trzeba nanieść jakieś poprawki. Myślę, że jeśli zajmujecie się fotografią makro lub fotografią produktową na dużym zbliżeniu, to faktycznie może być to ciekawe rozwiązanie. Polecam sobie po prostu przetestować. Następna wtyczka, którą chciałbym Wam zaprezentować, to White Teeth, czyli wtyczka do wybielania zębów. Tutaj ustawienie wtyczki wygląda u mnie w ten sposób, że brightness mam na 30%, a whiteness na 50%. Daje to bardzo naturalny efekt i na przykładzie zdjęcia Pawła mogę zaprezentować Wam efekt.
Jak dla mnie świetna, naturalna robota. Testowałem tę wtyczkę na wielu innych zdjęciach i przyznam, że na każdym efekt był bardzo dobry. Mało tego, wtyczka wykryła nawet zęby wtedy, kiedy usta były tylko delikatnie rozchylone. No, naprawdę wtyczka warta polecenia. Przechodzimy teraz do kolejnej wtyczki, która odpowiedzialna jest za prasowanie materiału, czyli Fabric. Mamy tutaj zdjęcie nadesłane przez Marlenę Kańdułę, wielkie dzięki Marlena, gdzie pozuje nam modelka w zagniecionej sukni. Włączamy wtyczkę, ona ustawiona jest u mnie na 100% i zobaczmy, czy faktycznie wyprasuje ten materiał. Jak widać, efekt jest mocno średni. Gdy przybliżę sobie zdjęcie, widać, że wtyczka ujednoliciła kolor, ale nie zlikwidowała zagnieceń. Przypomina to trochę pracę na separacji częstotliwości, gdzie malowaliśmy po warstwie koloru, ale tutaj po prostu zapominamy poprawić warstwę tekstury. Zobaczmy jednak jeszcze na innym zdjęciu. Uruchamiam wtyczkę. No i moim zdaniem efekt znów jest fatalny. Przypomina mi to bardziej zbyt mocny dodge and burn niż prasowanie, więc nie mogę powiedzieć, że ta wtyczka zrewolucjonizuje mój retusz. Myślę, że jest to na tyle nowe narzędzie, że wymaga ono jeszcze udoskonalenia i zapewne przyszłe aktualizacje wtyczki sprawią, że efekty będą zdecydowanie lepsze. Ostatnia wtyczka z zasobów Retouch4me to Clean Backdrops, czyli czyszczenie tła. I tutaj znów mamy do czynienia z wtyczką, której używam od dawna i z czystym sumieniem stwierdzam, że jest to wtyczka godna polecenia. Jej ustawienia docelowe w moim przypadku to 70% brightness i włączona automaska. Mam tutaj przykładowe zdjęcie autorstwa mojego patrona Przemka. Dzięki, Przemo. Jak widzimy, cyklorama była dość mocno zanieczyszczona. Odpalamy sobie wtyczkę. No i mamy piękne, czyściutkie tło. Zobaczmy na zbliżeniu. No musicie sami przyznać, że świetna robota. Możemy wyłączyć sobie podgląd tej warstwy głównej, by zobaczyć, jakie fragmenty zdjęcia poprawiła wtyczka. I jak widzicie, wtyczka idealnie wykryła cykloramę i poprawiła jej zabrudzenia. Moim zdaniem świetna robota. To tyle, jeżeli chodzi o omówienie pojedynczych wtyczek. Gdybym obecnie nie miał żadnej, z pewnością kupiłbym Heal, Dodge and Burn, Mattifier oraz Clean Backdrop. W drugiej kolejności Skin Tone, Portrait Volumes oraz wtyczki do oczu, natomiast prawdopodobnie nie kupowałbym wtyczek Dust oraz Fabric.
Z tą ostatnią pewnie bym się jeszcze nieraz spotkał na testach, bo po prostu warto czekać na jej aktualizację i lepsze efekty jej pracy. Tak jak mówiłem wcześniej, popracujmy sobie teraz nad retuszem zdjęć z użyciem kilku wtyczek naraz przy poszczególnych zdjęciach. Zaznaczę wszystkie wtyczki, które chcę, by z automatu zrobiły retusz i w czasie rzeczywistym, bez przyspieszania materiału, sami zobaczcie, jak to wygląda na przykładzie trzech bliskich portretów. No tutaj jak dla mnie po raz kolejny bomba. Myślę, że nie muszę tutaj nic tłumaczyć, po prostu rewelacyjnie zrobiony retusz. Pora na kolejne zdjęcie. Po raz kolejny rewelacja. Pamiętajcie, że jeśli efekt byłby zbyt mocny lub coś by Wam się nie podobało, zawsze możemy zmienić krycie poszczególnych warstw. No i przejdźmy do jeszcze jednego zdjęcia. No i po raz kolejny, moim zdaniem, rewelacyjna robota. Oczywiście przykładów retuszu może być jeszcze wiele, w zależności od tego, jaką fotografią się zajmujemy, ale przypomnę, że możecie sami bezpłatnie testować wtyczki za pomocą retuszu w chmurze i 20 gratisowych kredytów. Jeżeli zdecydujecie się na zakup kredytów lub pojedynczych wtyczek, pamiętajcie, że w opisie tego filmu macie link, dzięki któremu dostaniecie 20% zniżki. Podsumowując, osobiście uważam, że wtyczki Retouch4me to przełom ostatnich lat i narzędzie dające fotografom ogromne możliwości szybszej i efektywniejszej pracy, a zarazem po prostu oszczędzają nasz czas. Jeżeli tak jak ja jesteście fotografami, którzy wolą aktywnie robić zdjęcia niż siedzieć przed komputerem i je ręcznie retuszować, te wtyczki są po prostu dla Was. I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny i jasno pokazałem Wam, jak działają wtyczki Retouch4me. Jeżeli tak, będę wdzięczny za pozostawienie łapki w górę oraz komentarza z Waszymi przemyśleniami. To tyle, widzimy się w następnym filmie. Dzięki i pozdrowienia. Cześć!